A co jeśli Państwu powiemy, że to wnętrze, w którym się teraz znajdujemy, to nie jest domek dla lalek, tylko wnętrze celi więziennej? Tak, swego czasu naprawdę cele więzienne malowano na różowo.
Ale tak, tylko chciałem od razu przyjść. My nie jesteśmy w więzieniu. To jest taka inscenizacja.
Nie, jeszcze nie. Tak, ale są z nami nasi goście, którzy też nie są w więzieniu, a są z nami po to, by porozmawiać o sile różowego koloru. Kasia Jaroszyńska, dziennikarka, i dr Marek Borowiński, międzynarodowy ekspert do spraw kolorów. Dzień dobry. Wyjaśnijmy, panie doktorze, o co chodzi z tą celą więzienną i kolorem różowym.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
O to chodzi, że kiedyś sprawdzono badania. Alexander Schauss to jest dyrektor Instytutu Badań Biosocjologicznych. Przeczytał kiedyś książkę szwajcarskiego, słuchajcie, psychiatry Lissnera, który opowiadał o tym, że kolory odpowiadają za identyfikację emocji. Jest nawet taki słynny test kolorów Lissnera i tam się układa kolory, jak się dzisiaj, Sandra, czujesz i układasz sobie kolory od pierwszego. Tak. Skoro przeczytał Schauss, stwierdził, że może można zrobić odwrotnie. Skoro kolory odpowiadają za emocje, czy kolorami można wpływać na nasze emocje. I postanowił zrobić eksperyment i zwrócił się do marynarki wojennej, odkrywszy pewien odcień właśnie różu, który tutaj widzimy, żeby pomalować cele. I zwrócił się do Jane Bakera i Rona Millera, czyli dwóch oficerów amerykańskiej armii, stąd nazwa koloru Baker-Miller Pink, żeby pomalować. I co się okazało? Okazało się, że ten kolor łagodzi agresję. Co prawda jest to przy krótkich ekspozycjach, ale jest to specjalnie dobrany kolor, no bo kolory mogą wpływać na nasze emocje. Kolor działa pod kątem, słuchajcie, psychologicznym, fizjologicznym i fizycznym, bo tak, żebyśmy sobie wyjaśnili, to tak naprawdę nasze oko to radar, a kolory to fala. No i to oko wyłapuje tą falę i mózg przesyła do mózgu i mózg to składa w obraz. I to wpływa na nasze emocje, napięcia i hormony. To tak krótko, żebyśmy wiedzieli, że jest podstawa biologiczna do tego.
Czyli można to trochę porównać do tego, że ta czerwona płachta na byka działa w ten, a nie inny sposób, więc człowiekiem jest podobnie, tak?
Oczywiście, Maćku. Dokładnie tak. Czerwona płachta mniej działa na byka, na człowieka, tak, bo jest to, czerwony ma najsilniejszą falę, bo mamy kilka, oko łapie tę falę, tak, czyli mamy czerwona najsilniejsza, niebieska najsłabsza, zielona jest pośrodku. A że różowy Strauss dobrał odpowiednią proporcję, bo to jest 1 galon, czyli 3,7 litra białej farby i pół litra tylko czerwony. W związku z tym my mamy taki piękny, spokojny, jak tutaj na tych zdjęciach, odcień różu, który, słuchajcie, nie wywołuje u nas napięcia. Sprawdzono, że on też hamuje apetyt. Dlaczego? Dlatego, że kiedy jesteśmy w stanie poddenerwowania, to chcemy jeść. Wiecie, natychmiast potrzebuję energii. Tu, teraz. Ale okazuje się, że kiedy napięcie spada, ja nie potrzebuję natychmiast czegoś słodkiego, węglowodanów. W związku z tym sprawdzono, że on hamuje apetyt.
Musimy sprawdzić to na Sandrze, bo ona zawsze ma apetyt.
Nie działa. Róż Bakera Millera, Kasiu, taki nieco rozbielony. Faktycznie podczas gdy magenta wywołuje w nas takie napięcie, to ten pastelowy powoduje spokój. Czy to jest modny kolor do wnętrz?
To jest modny kolor, ale u zetek, tak bym powiedziała.
Jejku, u kogo?
U zetek, czyli u tych najmłodszych, ponieważ oni sobie bardzo teraz ukochali takie wnętrza kolorowe. Rzeczywiście oni wychodzą poza pewne schematy. Nie powiedziałabym, że to jest jakiś taki kolor, który w ogóle jest w niezwykłych trendach w tej chwili. Natomiast jeżeli mamy odwagę, bo to jest kolor odważny zdecydowanie, to do wnętrza można sobie go wprowadzić po to, żeby troszeczkę tego vibe'u jakiegoś ciekawego tam dodać. To jest taki odcień mniej więcej jak jest u mnie na spodniach. O, zobaczcie na przykład.
Taka wata cukrowa trochę.
To są wnętrza, słuchajcie, Dopamine Decor.
Obłoczek.
To właśnie to nowe pokolenie bardzo lubi taki styl Dopamine Decor, czyli takie wnętrza, które sprawiają nam przyjemność, które są takie kolorowe, wesołe, szczęśliwe i tam jest róż, ale tam jest też fiolet, tam jest niebieski, tam jest zielony, tam każdy kolor absolutnie łączy się z każdym i tam ten Baker-Miller Pink też ma się wyśmienicie.
Ja muszę tutaj doprecyzować pewną rzecz, ponieważ niektórzy mężczyźni, nieważne czy z Gen Z, czy z innego Gen, mogą mieć pewien problem mentalny z tym, że mają pomalowaną ścianę na różowo, ale jednak chcieliby troszeczkę obniżyć poziom zdenerwowania. Czy trzeba od razu malować pół pokoju, czy można się zadowolić jakimś małym elementem tego różu?
Można się zadowolić, może to być poduszka, koc. My możemy też sobie robić nawet w pracy przerwy tak zwane percepcyjne. Spróbujmy, może nasi widzowie z tego skorzystają, z 10 minut 5 popatrzeć na kartkę w takim kolorze i zobaczyć, jak reaguje nasze ciało, bo to nie o to chodzi, że sobie wymyślę, okej, on mnie uspokoi. Nie, spróbuj, zobacz, popatrz przez 10 minut na ten kolor i sprawdź, jak reaguje twoje ciało. Czy faktycznie za chwilę nieco wolniej oddychasz, spada tętno i jesteśmy trochę spokojniejsi. Sprawdźmy, zobaczmy, tak? Bo ja myślę, że mentalnie, kulturowo też. Z drugiej strony ten kolor, bo pamiętajmy, że my jak mózg odbiera kolory, to nie jest tylko biologia, ale też kontekst kulturowy. Jeżeli dziecko jest wychowywane od zera do dzisiejszego dnia, niezależnie 30, 50, 60 lat, my jesteśmy w kontekstach kulturowych, czyli mamy skojarzenia. W związku z tym ten różowy, słuchajcie, też był kojarzony właśnie z macierzyństwem, z ciepłem, z opiekuńczością. W związku z tym to oddziaływanie kulturowe w tym eksperymencie może też mieć jakieś znaczenie, bo ten kolor nie jest tylko czysto na poziomie psychofizjologii czy naszej biologii mózgu do odbioru, ale jednak na poziomie też kontekstów kulturowych, bo nie da się z nich wyłączyć naszego mózgu.
Czy jest, Kasieńko, taki kolor, z którym tego konkretnego typu różu nie powinniśmy łączyć, a z którymi kolorami sprawdzi się świetnie we wnętrzu?
Zetki ci powiedzą, że w ogóle nie ma takiego koloru, z którym się nie da połączyć innego koloru, <laughs> bo tam się da połączyć absolutnie wszystko.
Tak.
Natomiast o, tutaj mamy odcienie, które bardzo dobrze z tym Baker-Miller Pink się łączą.
A to są rale, tak?
Tak. Tutaj masz wszystko, zobacz, dokładnie z numerkami.
Czyli...
Czyli tak, biel złamana będzie bardzo dobrze. Ona będzie tak troszeczkę tonowała ten róż. Tak samo jasna szarość, beż, piaskowy. Tutaj niżej mamy kolory, które będą kontrastować. Czyli albo możemy próbować ten róż w naszym wnętrzu troszkę... Aha, tam się mam patrzeć, nie tutaj.
Nie, chodzi o to, że tutaj widzisz wszystko.
Tak, tutaj <laughs> widzę wszystko, to mam trochę zasłonięte.
Czyli albo mamy takie kolory, które troszeczkę łagodzą ten róż, albo działają właśnie na zasadzie kontrastu. Ja jestem ten team kontrastowy, nie wiem jak wy, czyli ja bym sobie tutaj czerń, granat, bardzo fajnie, w takich akcentach.
Ale ten róż z czernią?
W ogóle pamiętajmy o tym, że to są tak mocne kolory, że ja bym proponowała jednak, żeby je akcentowo właśnie traktować we wnętrzu.
Tak.
To samo chciałem powiedzieć, bo przy czerni zyska ten róż na, wiesz co, Sandra, na
Czyli
Mhm.
intensywności. Natomiast jeżeli można wejść w słowo, przy szarości będzie znakomicie wyglądał, bo szary jest idealnym kolorem, ponieważ on absorbuje barwę, która jest dominująca.
Okej.
Czyli w przypadku tego ten szary się stanie nieco bardziej różowy.
oprócz tego też ten różowy będzie ten szary ocieplał.
Dokładnie tak, będzie mu przyjemnie.
Będzie bardzo przyjemnie. Zielony w ogóle to jest taki kolor, który może nam się wydawać, a zobacz, jak jest, ale poczekaj, ale poczekaj, a jak kupujesz swojej żonie kwiaty, to one bardzo często mają kwiat różowy, a łodygę jaką mają?
Zielony i róż? Ja zwariuję. Okej.
Zieloną. I to świetnie ze sobą gra. To już natura udowadnia, że te kolory wbrew pozorom
Bo kupujesz te kwiaty czasem.
No właśnie tu stawiacie mnie w bardzo niekomfortowej sytuacji.
bardzo dobrze do siebie pasują.
To idźmy dalej. Kasiu, nie da się ukryć, że nieco infantylnie wygląda takie wnętrze, które jest całe w różu. Rozumiem, że gra akcentem, czyli na przykład tu mamy taką różową, dobrze mówię, różową komodę, bo się już boję <laughs> używać, czy to jest róż, czy...
Tak, jest to różowa komoda, ewidentnie.
I na przykład możemy na niej postawić coś w kolorze, widziałam tam złoto i to będzie dobrze wyglądało.
Złoty, tak, złoty z różowym bardzo dobrze, albo tak jak tutaj monochromatycznie, czyli idziemy w różową komodę, na której są różowe akcenty. Ja bym ten kolor potraktowała, tak jak już mówiłam, akcentowo, czyli na przykład, nie wiem, trzy jakieś fajne przedmioty w pomieszczeniu, albo jedna, która jest designerska i na przykład jest różowa, czyli jakaś przepiękna różowa lampa, albo jeden różowy fotel, który naprawdę oprócz tego, że ma kolor niezwykły, to też formę ma taką, na której warto zawiesić oko.
Mhm. Właśnie.
No dobra, ale załóżmy, że nie jesteśmy jednak z Gen Z, no bo raczej nie jesteśmy.
Ale to były rady nie dla Gen Z.
Nie, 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 chodzi o to, że z czym ten róż ewidentnie nie pasuje.
To były dla boomersów teraz.
Z brązem, z takim czystym brązem on na pewno nie będzie siedział, bo one się trochę znoszą.
O tak.
Bo zobaczcie, mamy też koło barw. Mówiłeś, Maćku, o tym, że czerwony i zielony, właściwie różowy, a to jest odmiana czerwonego, one są naprzeciwko koła barw u siebie, czyli pasują do siebie. Czyli chcę powiedzieć, że to jest zgodne z kołem barw i tu jest fajny punkt odniesienia zarówno dla nas, jak i dla widzów. Na pewno z tym brązowym nie będzie siedział, to jest taki ewidentny kolor, z którym ten róż będzie miał kłopoty. Z drugiej strony, Sandra, też wspomniałaś o tym, że może mieć kulturowo problem. Pamiętajmy z tym różowym wnętrzem, pamiętajmy, że to jest trochę tak, to ludzie wymyślili określenia, że różowy jest bardziej dziewczęcy, niebieski chłopięcy. A ja na to trochę tak patrzę, słuchajcie, że kolory były dużo wcześniej niż my i długo po nas jeszcze pozostaną, bez żadnych znaczeń konotacyjnych, marketingowych i wszelkich innych. Cieszmy się tym fajnym dobrodziejstwem kolorów, tego, co też tu Kasia fajnie powiedziała o tych wnętrzach przepięknie przygotowanych.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.